Dzień dobry, dobry wieczór, y, guten Morgen, guten Abend. I
Witamy wszystkich bardzo serdecznie.
otóż mamy dla Was informację. Kabaretowy Dzień Kobiet będzie przeniesiony na osiemnastego i dwudziestego, pomiędzy osiemnastym a dwudziestym marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku.
Tak, dobrze. No i to jest bardzo dobra wiadomość, że się odbędzie.
A druga bardzo dobra wiadomość jest taka, że wszystkie bilety zachowują ważność, także nie oddawajcie biletów, wspierajcie polską dobrą kulturę, polskie wydarzenia w Niemczech, wszystko wspierajcie co polskie, bo polskie jest naprawdę dobre.
Tak, i my wszystko przygarniemy, co przyniesiecie dla nas. E, już...
Miśki, czekolady, proszki do prania kawy, wszystko, wszystko.
Tak, tak, tak. E, już się pakujemy, bardzo tęsknimy i wszystkie informacje w związku z tym wydarzeniem y, możecie y, zerkać, y, dostrzegać i informować się na kabaretowy dzień kobiet kropka de.
Kropka D E. Także auf Wiedersehen, y, tschüss i tam
Pozdrawiamy serdecznie, tęsknimy. Do zobaczenia.
pa.
Mua.